Ja mam na imię Ania i dla Was przeprowadzę dzisiaj warsztaty teatralno-plastyczne. Tym razem pójdziemy sobie do teatru lalek. Na pewno każdy z Was miał możliwość zobaczyć przedstawienie, spektakl, który, w którym właśnie widzimy lalki i na pewno też znacie różnego rodzaju lalki. Jakie one mogą być? Mogą być to na przykład marionetki, takie na sznurkach. Może być to kukła, która jest nabita na patyk i za parawanem nią idziemy. Może być to na przykład lalka mapetowa, którą mówi się właśnie w ten sposób. Może być to na przykład nasz dzisiejszy bohater, czyli Pacynka. Pacynka to jest taka lalka, w której mamy y, dwa palce, te to są lewa i prawa rączka, natomiast te górne to jest główka. Kiedy włożymy sobie na palec właśnie naszą pacynkę, to zobaczcie, dwoma paluszkami mamy możliwość ruszania lewą i prawą rączką naszego bohatera, natomiast tutaj to jest jego głowa. Tak? Ona może się ukłonić, ona może powiedzieć dzień dobry! Chociaż właściwie jest to diabełek, mój diabełek widełek, więc raczej powinien powiedzieć dzień dobry. <laughs> Dobrze, żeby przygotować taką lalkę, kochani, będziemy potrzebować na przykład materiał. Może być to polar, może być to filc, może być to jakikolwiek materiał, jaki macie w domu. Ważne, żeby był elastyczny. Będziemy potrzebować oczywiście nożyczki różnego rodzaju, na przykład o, guziki, z których będziemy mogli zrobić na przykład oczy albo po prostu ją ozdobić. Nitkę i igłę, żeby naszego bohatera zszyć. Mogą być różne wełny, e, tasiemki, żeby po prostu ozdobić, bo na przykład z takiej właśnie wełny można zrobić na przykład włosy. I mogą być to włosy Baba Jagi, albo królewny, albo jakiegoś innego dziwnego stworka. To jak? Jesteście gotowi? Możemy zaczynać.
I jak? Pacynki już gotowe? Ja zrobiłam z Wami wcześniej moją myszkę i mam swojego diabełka. Możecie zrobić nie tylko jedną pacynkę, możecie zrobić ich kilka i w ten sposób urozmaicić i wzbogacić swój teatr o różnych bohaterów. Mogą być to bardzo różni bohaterowie, może być to rycerz, może być to smok, może być to łoś. Kto Wam przyjdzie do głowy, bo Wasza wyobraźnia jest zupełnie nieograniczona. Jeśli mamy już gotowe pacynki, możemy rozgrzać trochę nasze y, rączki. O, w ten sposób możemy trochę poklaskać, y, poruszać paluszkami, bo te paluszki zaraz będą nam potrzebne do animowania właśnie pacynek. Możemy sobie po prostu trochę popracować. O, i teraz, jeśli mamy już gotowy pomysł, to możemy sobie zbudować na przykład jakąś scenografię do naszego przedstawienia. Ja na przykład mam tutaj drzewka i mogę sobie te drzewka, zobaczcie, poustawiać. I moja akcja będzie toczyła się w lesie. I teraz zakładacie sobie albo wy, albo możecie zaprosić do waszego teatru jeszcze jakiegoś aktora. Może być to brat, siostra, koleżanka, kolega, czy ktoś na przykład dorosły, bo to jest fajna zabawa i fajny sposób spędzania, na spędzanie czasu. I mamy swoich bohaterów. Pamiętajcie o tym, że tutaj to są wasze łapki, tutaj ruszają główkami, tak? O, fajnie, gdyby dodać do każdego z naszych bohaterów innego rodzaju głos. Na przykład myszka może mówić bardzo takim mm, cichutkim, wysokim głosikiem, bo jeśli będzie bardzo na przykład nieśmiała, jesteś nieśmiała myszko? I jestem nieśmiałą myszką. A na przykład diabełek może być, może mieć niższy głos, może być troszkę taki bardziej skrzykliwy na przykład. Hmm? Pobawcie się sposobem zmieniania głosu i poszukajcie w ten sposób charakteru, czyli tego, jaka ma być ta wasza postać. Kiedy jesteście już gotowi, pamiętajcie o tym, że widzowie siedzą po drugiej stronie. W związku z czym grajcie lalką do przodu lub delikatnie, o, kiedy widzicie, ona idzie, Kiedy o, może się obracać lewo-prawo, chyba że chce się schować, to możemy wtedy ją odwrócić. Natomiast jeśli ona będzie mówiła do nas, a tyłem będzie do widza, to wtedy będzie niewidoczna. Starajmy się jednak, żeby one były w ten sposób. Takim bardzo prostym ruchem, zobaczcie, góra-dół, możemy zrobić, że nasza myszka idzie. I teraz w zależności od tego, jak będziemy mocno nią ruszać, jeśli ona będzie, zobaczcie, tak robiła, no to biegnie. Jeśli idzie powolutku, to się gdzieś skrada. Ona może zerkać, o, schować się. To jest super, bo lalki, słuchajcie, potrafią bardzo, bardzo wiele rzeczy, których my, ludzie, nie potrafimy zrobić. Zwinęlibyście się w taką kuleczkę? A zobaczcie, a lalka robi to hop i jej nie ma. Hmm? Tak samo, zobaczcie. O, na przykład nasz diabełek może być bardzo silnym diabełkiem. I może wyrwać drzewo. Może z tym drzewem odfrunąć. Nie bójcie się również dodawać różnego rodzaju dźwięków w trakcie waszego przedstawienia. Na przykład, jeśli będziemy mieć otwarcie jakichś drzwi, to możemy dodać na przykład skrzypienie. Albo na przykład jakiś dzwonek, jeśli dzwonimy do drzwi. Albo kiedy robiliśmy na przykład ten wiatr, to dodać szum wiatru. Od razu, zobaczcie, wzbogaca to naszą historię. To jak? Wy jesteście gotowi? To kochani, zabierajcie swoje lalki, my się z wami żegnamy. Pa, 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 pa! Cześć, cześć! I czekamy na wasze spektakle.